Witajcie, kochani, Grupa Eksploracyjna NŚ KAZAN. Znajdujemy się teraz tutaj w naszym takim lokum i na wasze prośby, to jest nietypowy odcinek oczywiście, nie Urbex, tylko prośba od was na Q&A, czyli stwierdzam, że w końcu zrobimy ten Q&A, a Q&A to jest, że wy zadajcie pytania, a my na te pytania odpowiemy. W następnym filmie oczywiście, który się ukaże już za tydzień o godzinie 20. Ale mniejsza z tym. Było bardzo dużo pytań, czy będzie Q&A, czy zrobimy te Q&A. Doszłem do wniosku, że tak, zrobimy ten Q&A dla Was, na Wasze prośby, więc będzie ok, mam nadzieję. Jeszcze jedna sprawa. Oczywiście zapraszam do poprzednich filmów naszych, bo też są ciekawe, a oczywiście też nie przestaniemy nagrywać. Dzisiaj nagrywam początek, czyli zapowiedź Q&A, gdzie możecie pod postem na Instagramie, na YouTube i na Facebooku zadawać pytania. I my te pytania wszystkie zbierzemy do kupy, posegregujemy, że tu będą pytania na przykład z Facebooka, z YouTube i z Instagrama. I z każdym pytaniem po jednym z trzech tych kielonów będziemy losować po jednym pytaniu. Mam nadzieję, że fajnie to wyjdzie, a wy będziecie zadowoleni. I już za tydzień wleci już taka jakby odpowiedź na te pytania, czyli Q&A odpowiedzi. Więc mam nadzieję, że fajnie to wyjdzie. Serdecznie pozdrawiam oczywiście, jak zawsze, naszych partnerów. Zapraszam serdecznie nowych do polubienia mojej grupy, do obejrzenia wcześniejszych filmów. A my cóż, działamy i czekamy na pytania. Dzięki serdecznie. Kazan.